Dzień dobry, kochani. Chodzi ze mną taki temat od dłuższego czasu, a mianowicie dostaję takie komunikaty już mniej więcej od 2 czy 3 lat po rozmowach z osobami: Aleksandra, ty powinnaś przemawiać do ludzi. <laughs> Albo ostatnio też słyszałam, ty powinnaś mieć wywiad w radio. No ja się tak zawsze pytam, no okej, ale o czym ja mam mówić do tych ludzi? Co ja mam mówić? Czym mam się dzielić? No i zawsze odpowiedź jest taka, nie wiem, mów cokolwiek. <laughs> No i to troszeczkę też taki dzisiaj tak zahaczę o temat właśnie, jak komunikuje się z nami wszechświat, że wszechświat przynosi nam informacje na przykład w osobach, tak? I te osoby po prostu, które gdzieś tam spotykamy na swojej drodze, cały czas dawały mi ten sam komunikat od wszechświata, ty powinnaś mówić. No i tak sobie posiedziałam trochę z tym hasłem, bo wielokrotnie je słyszałam w moim życiu, się powtarzało. No i mówię tak, no dobra, no zacznę mówić do ludzi, w jakiej formie dzisiaj się przemawia. No w formie najprostszej, czyli YouTube, czyli albo na przykład jakieś media społecznościowe, nie? No i mówię, okej, mam taki komunikat wszechświata, to zacznę mówić. No i tak sobie tutaj do Was spletę na temat mydło i powidło, tak? Bez głębszego zastanowienia, to co do mnie przyjdzie, to gdzieś tutaj przekuwam w nagranie. I tak sobie siedzę dalej z tym hasłem i mówię, no tyle różnych tematów poruszam, przekazuję, że w ogóle czy to ma jakiś sens. No i przyszło do mnie takie hasło, że są specjaliści, konkretnie wyspecjalizowani w wąskiej jakiejś tam dziedzinie. Moją dziedziną jest mydło i powidło, że jestem tak wszechstronna, że mam budzić wszechstronnie. Tak? Wiadomo, w dzisiejszych czasach mamy pewnego rodzaju przemianę świadomości, naszej mentalności, ulegamy dekonstrukcji i jakby poukładaniu siebie na nowo. I odpowiedź moja była taka, że odpowiedź dla mnie była taka, że mam budzić w różnych tematach. Na ten moment nie czuję, abym miała być wyspecjalizowana w jakiejś jednej dziedzinie, jednej ścieżce. Więc jeśli trafiłaś na ten kanał, to polecam intuicyjnie wybrać jakiś tytuł z moich filmików, bo ten temat prawdopodobnie z Tobą zarezonuje. A jeśli poczujesz, że chciałabyś posłuchać więcej albo się skontaktować, zapraszam do kontaktu przez Instagram.
No i kochani, chyba najwyższa pora, żeby się obudzić. Obudźcie się! <laughs>